Pisałem od bardzo dawna i zawsze mi się wydawało, że, że to będzie takie pisanie tylko dla siebie, ale zostałem zmobilizowany przez koleżankę, żeby to jednak gdzieś spróbować wysłać. No i to było właściwie pierwsze wydawnictwo, do którego wysłałem, Nowa R S, i książka się nazywa Zły Człowiek. I pytanie, o czym jest ta książka, jest najtrudniejszym pytaniem, <laughs> jakie można zadać. To jest książka gdzieś tam inspirowana różnymi wydarzeniami faktycznymi z mojego życia, z wcześniejszej pracy, kiedy organizowałem koncerty, więc jest dużo wątków takich bardzo trójmiejskich, związanych z trójmiejską kulturą, ale też w to jest wplecione dużo wątków takich prywatnych, jakichś przemyśleń. Tak naprawdę to chciałem napisać książkę filozoficzną, tego się zaczęło. I dopiero później tak naprawdę, po tym jak już będzie wersja papierowa, będzie e-book i ewentualnie audiobook.
Wydawnictwa się dostosowują, podchodzą do tego tak, że jeżeli zainteresowanie, tak najbardziej. Widzimy już te pozytywne zmiany. Dowodem są tego zmiany, które Amazon w Stanach zaprezentował, że na sto książek papierowych sprzedało się sto dziesięć książek elektronicznych. I wydawnictwa teraz wszystkie de facto już tak naprawdę starają się wydawać te książki w formie elektronicznej na tyle, ile im pozwalają prawa.
Ja lubię książki dobre najbardziej i to, czy książka jest papierowa, czy elektroniczna, to jest mi kompletnie obojętne. Mam dużo książek papierowych, mam czytnik do e-booków i nie, nie rozgraniczam. Ostatnio nawet wolę bardziej książki elektroniczne od papierowych, bo po prostu zajmują mniej miejsca.
Taka książka papierowa działa na poziomie wielu zmysłów i może być odbierana różnymi kanałami. A już książka elektroniczna raz z, z, z racji swojej dostępności, takiej tylko jakby w wersji elektronicznej, właśnie mobilnej, no jest już pozbawiona tak zapachu, prawda, typowego dla książki, tego szelestu kartek, chociaż już niektóre te czytniki też imitują te dźwięki, ale jest już taka bardziej wyzuta z takiej duszy, można powiedzieć, która zawsze była typowa dla książek.
Niemniej jestem o tyle optymistycznie nastawiony, że sądzę, że za naszego życia jeszcze nie dojdzie do wyparcia zupełnie książki papierowej. Ona pewnie zacznie się stawać powoli czymś takim, jak jest płyta winylowa w, dla, dla melomanów.
Faktycznie jest tak, że bloger nie jest jeszcze do końca traktowany na równi z dziennikarzem, mimo że jest równie profesjonalny, równie merytoryczny, czasem nawet lepszy od profesjonalnego dziennikarza. Lepiej się zna na tym, o czym pisze. Wydawnictwa ciągle jeszcze trochę podchodzą nieufnie do takiej współpracy. Jest coraz więcej wydawnictw, które już dostrzegają, że to jest ogromny potencjał w, we współpracy z blogerem.
I idzie to ku dobremu. Myślę, że to nie jest tylko wina wydawnictw, ale też tego, że często blogerzy nie są do końca profesjonalni, blogi pojawiają się, znikają. Także jeśli chce się nawiązać dobrą współpracę z wydawnictwem, to przede wszystkim trzeba pokazać, że to, co się robi, robi się dobrze, robi się profesjonalnie i coraz więcej wydawnictw to po prostu docenia.
Jak najbardziej jestem za współpracą z blogerami, a tylko to się musi wszystko rozwijać. No. Musi się wyklarować jeszcze podejście blogerów do wydawnictw, wydawnictw do blogerów.
Zaczęłam od takiego blogu typowo, można powiedzieć, związanego ze szkołą, tak, z Radą Rodziców i działalnością podejmowaną przez nas w celu właśnie wsparcia szkoły, promowaniu różnych nowych inicjatyw edukacyjnych, wychodzących poza schemat i poza właśnie obecny system edukacyjny, promujące takie dobre praktyki.
Chciałem założyć może bloga kulinarnego, ponieważ interesuję się kulinariami, a to jest dosyć niszowy temat, jeśli chodzi o mężczyzn, bo zazwyczaj kobiety e, robią na ten temat blogi. No mężczyźni są kucharzami, powiedzmy gdzieś medialnymi w telewizji, ale blogosfera raczej jest zdominowana przez kobiety, więc myślałem, że to może być ciekawe.
Z jednej strony chciałem pokazać, że istnieją tacy badacze, którzy krytykują internet, patrzą na niego jak na zło, uważają, że wiąże się z wieloma negatywnymi konsekwencjami, jak na przykład zanikiem prywatności ludzi. A z drugiej strony pokazywałem, że jest, są też tacy badacze, którzy patrzą na internet jak na e, pomoc w problemach ludzkości, uważają, że pomoże on rozwiązać problemy związane z ochroną środowiska, z przestępczością, że jest platformą aktywności twórczej ludzi. E, uważam, że obydwa te, te nurty mogą nam pomóc w zrozumieniu tego, jaka naprawdę jest sieć i co ważniejsze, mogą nam pomóc w takim kształtowaniu sieci, aby z jednej strony rzeczywiście on tą wolność nam gwarantował i zapewniał to, że będziemy mogli tworzyć nieskrępowani i bez pośredników, a z drugiej strony uwrażliwią wielkie firmy typu Google czy Facebook, że należy o naszą prywatność dbać.
BiblioCamp już chyba trzeci rok? Tak, to jest trzecia edycja, więc <clears throat> liczba uczestników spotkań, warsztatów chyba pokazuje, że jest potrzebny, przynajmniej dla tych, którzy przychodzą na te spotkania. To nie, nie pozostawia wątpliwości, przy czym samych te blogosfera to wbrew pozorom dość liczne zjawisko, czyli jest sporo osób, które piszą mniej lub bardziej popularnych. No i dla nich samych, dla podnoszenia ich kwalifikacji, dlatego dla poznawania nowych form promocji, dla dowiadywania się, jak są odbierani na zewnątrz. Ja myślę, że dla nich to też jest potrzebne. I to jest coś w rodzaju popierania piśmiennictwa, czytelnictwa, no bo jest, jest tak, że jednak wielu z nas nie wychodzi już poza internet, kiedy ma spotkanie z kulturą, czy kiedy ma coś przeczytać. W związku z tym bardzo fajnie, że tam się coś ciekawego tworzy.